On tak strasznie manipulował moim mózgiem, ja kwestionowałam samą siebie, że po prostu naprawdę ja momentami wariowałam, więc automatycznie niektóre moje reakcje, i to są normalne reakcje ofiary, ktoś by mógł przypisać, no wariatka. Ale kluczowa różnica między tobą a oprawcą polega na tym, że bez jego ataków, bez jego presji, bez jego nacisków ty nigdy byś nie zareagowała w taki sposób. Gdyby on nie stosował wobec siebie przemocy, to ty nigdy nie musiałabyś się w taki sposób bronić, nawet jeśli on również nazywa to przemocą, bo być może przed takim związkiem przemocowym byłaś w innych związkach, być może teraz jesteś w innych związkach i jestem przekonana, że nie reagowałaś w taki sposób, że twoje kłótnie nie wyglądały w taki sposób, tak? Że jak się kłóciłaś ze swoim byłym partnerem czy ze swoim obecnym partnerem, to nie zaczynaliście się wyzywać, tak? Bo byłaś w zdrowym związku, bo byłaś w związku, w którym był wzajemny szacunek i po prostu nic nie wyzwalało w tobie takich zachowań. A różnica jest taka, że on niezależnie od tego, czy w tym związku będzie z tobą, czy będzie z inną osobą, jego reakcje zawsze będą takie same. On zawsze będzie przemocowy i ta ofiara w końcu, prędzej czy później zacznie się bronić w taki sposób, a ty, gdyby nie on, to nigdy nie zachowałabyś się tak, jak się być może zachowałaś.